Nie no, generalnie wskrzeszenie działa ten...
Bladii spierdala i zrespił się!
O kurwa!
Żartowałem jak coś,
O, ja pierdzielę. Nie zdążę.
Szybko podchodzisz, klikasz i cofasz.
Nie zdążę.
Nie zdążysz? Dobra.
Nie.
No to trudno.
Kurwa, nie! Jeszcze pan nie, wyjdź stąd! Wyjdź z tej strefy jebań! Co ty robisz?
Naciśnij jeden! Jeden!
Nie wiem, jak to się stało. Nie wiem, jak to się stało! Ale jestem rozruszony.
Tak.
<laughs> Plaga, widzisz, że chłopacy są zajęci. Widzisz, że chłopacy są zajęci. Plaga, weź to.
Proszę nie przeszkadzać.
Plaga, rób lepiej zamówienie.
Normalnie.
Plaga, zamówienie.
Co no, widz kazał, to rucham. No.
Prosty człowiek.
No, masakra. Bardziej mnie to śmieszy, że ja jestem najmłodszy i mam pra- <laughs> jestem tylko rok przed trzydziestką. A Piotrek ma dwójkę dzieci, kurwa.
No i w tym problem, no.
Przecież. A był tym jesterem? Był jesterem. O, przepraszam, o kurwa, nie wyciszyłem się.
Co, co, co on powiedział,
Sigma, Sigma.
Co powiedział, bo nie słyszałem?
Nic, nic.
Teraz mówcie na mnie Legolas D.
Mam nadzieję, że nie las.
Dobra, orzeły! Pomina orzeła! Ku przygodzie!
Ku przygodzie!
No i polecieli.
Do szkoły magii.
<laughs> Do szkoły magii i czarodziejstwa!
No walnijmy sobie w Bringing Think Tank. Też duże miasto.
Im bardziej prawo jesteś w Malezji, tym mniejsza szansa na Gen cztery.
Dobra, a to jest Gen cztery, co teraz mam, tak?
Więc ja bym tutaj dał lewą część, ale prawa mnie nie zdziwi.
Czyli byś dał tutaj gdzieś.
Tak, statystycznie to będzie bardziej w lewo. O, kuźwa!
O.
Nie no, Bladii, ty jesteś jakiś krak!
No.
Najpierw R P A, potem to!
<laughs> Trafione.
Ja przysięgam, Bladii, ty masz tak grać w turnieju.
<laughs> No, ładnie, ładnie trafione. Nie mogę im tego zrobić. To komina wpadła.
Jest głowa do Knesa. I patrzcie na to.
O nie! O nie! Nie rób tego, nie!
Nie!
Tak będziemy traktowali niedobrych więźniów.
Ja cię kręcę, co za brutalna siła! No. <laughs> O, jak utknąłem. I będę siedział w tej dziurze, bo utknąłem. <laughs> No niestety, no nie da, <laughs> poświęcenie, no nie da, nie mogę się ruszyć, widzowie, no utknąłem, to utknąłem, no nic nie mogę, nie da się zrobić. Muszę tu siedzieć. Utknąłem. <laughs> Posiedzę sobie w dziurze, bo utknąłem tutaj na zawsze. Utknąłem w tej dziurze. O!
To jest szczęście, Bladeuszu, mam do ciebie zadanie.
Co się stało?
Musisz iść na boisko.
O, to dobrze się składa.
No, udało się.
Mamy okres. Chciałybyśmy iść zmienić podarcie.
No to
Kolego!
Co tu się stało? Co? Co? Zamach! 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 Uciekajcie!
O kurwa!
Ej, co ktoś zabił Doknesa? Widzę.
Nie, nie. Co?
No, jakiś strzał chyba był.
Za, za mną, za mną, więźniowie.
A gdzie idziemy?
Do biblioteki.
Tam, do przodu.
Tam, gdzie jest to drewno. Tam, gdzie jest to drewno.
Do przodu,
Jakie drewno?
Nikt nie zauważył.
O, Biblioteka, dobra.
Chillera. Tak mówi panie strażniku więzienny.
Dobra, a teraz rób tak jak ja.
O! O kurde, sprytnie.
Aj, Bo, bo, ale...
Nie- Dzień dobry, proszę pana, utknąłem tutaj, panie strażniku.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze Niesamowite, wow. A jaki masz przedmiot w ekwipunku swoim?
No. O, tą książkę, która pozwala, to jest podobno zaklęcie wyjścia z dziury, tak powiedział mi Graf. No.
No to zrzucie, musisz się teraz rzucić.
No dobra, poczekaj, spróbuję.
A ty wiesz, jak się czyta w ogóle?
Poczekaj, o, o, mam zaklęcie. Uwaga, będę czytać. Ulu mulu. O, udało mi się. O kurwa, znowu spadłem.
Dobra, dobra, wychodzisz z tej dziury, Bladii, albo giniesz.
Nie, nie rób panie strażniku, no.
Bajzlujesz.
Ale czemu?
Trzy, dwa...
Normalna sprawa, czarodziej, z lewej rakieta, na środku zdezorientowany mija magik i miotła. Wszystko się zgadza. Nie, to nie jest penis, to jest rakieta, co wy? Nie rozpoznajecie rakiety? No. <laughs> To jest rakieta. No, rakieta leci, zobaczcie, tu silniki odrzutowe ma. Widzowie, wy to tylko o jednym myślicie. <laughs> Gotować? Bo chciałbym coś powiedzieć, chciałbym wam się przygotować, bo wyszedł mi bardzo jeden do jeden rysunek.
to...
Słuchajcie, nieironicznie wydaje mi się, że to będzie, rekord Guinnessa w zgrifowaniu pracy.
będzie bomba.
Bo ja ją miałem jako trzecią, nie? I powiem tak, ściana wyszła, nie?
Ja
W sensie... <laughs> Ma, mamo, mamo, możemy, możemy iść na Shreka? Ma, mamy Shreka w domu. <laughs> Shrek w domu. <laughs> Tadeusz, jak poznałeś Nexę? Wszystko wydarzyło się dawno, dawno temu. Była wtedy, nie wiem, wojny. Co wtedy się działo? Wojna. Wojna międzygalaktyczna. Między dwiema konkurencyjnymi ze sobą rasami Wartrexów i T-Rexoremenów. Ta, pamiętam to jakby to było wczoraj. <laughs> No, Nexe wtedy walczył na froncie północno... Yy, terytoryjskim. Tak było właśnie, no. Tak było właśnie. <laughs> Dobra, spróbuję z mojej lepszej e, zabójcze ciernie! Fajne nawet. Zabójcze ciernie!
A ciernie nie dają bleeda też?
Dobrze. Powiem wam, że się obżarłem tak truskawek dzisiaj, że niedobrze mi. <laughs> Strasznie dużo wpierdoliłem. <laughs> Tak wam tylko mówię. <laughs> Warto było. Zaraz się zżygam. <laughs> Altem nie. Kontrolem się robi uniki. Nie, jak się robi uniki? Nie, z tym... O kurwa! <laughs> No zajebiście mi poszło, jestem zajebistym zabijakiem.
Co ty gadasz?
Panie policjancie, zwierzaku, sprawa jest!
Słucham, Słucham?
Guzik o panu brzydko mówił, proszę go odjebać.
Nieprawda!
Dobra, W F! W F małe!
Dwa razy! Nie trzeba powtarzać!
Zapraszamy na W F! Idziemy, idziemy!
Chodźcie za mną!
Który opowiada wam o rozrywkowo-edukacyjnych rzeczach. Tak, to jest właśnie ten rodzaj streamek, gdzie edukujemy się i rozmawiamy o mega spokojnych, family friendly rzeczach, takich jak picie wody mineralnej z wysokoprocentowym zawartością minerałów. Widzowie, witam wszystkich bardzo ciepło.
Udało się.
Dobra,
Jednak waga. Ale waga jako bezstronny bardzo pasowało dla mnie.
No.
Ona może też być stronnicza właśnie.
Legion!
Fajnie.
No, to
Czyli dobrze przekminiłem ze Spotify'em, że
dałem, nie?
Tak. O kurwa! Ja pierdolę. Wodę źródlaną. Ej, to jest chyba po jakimś grecku napisane? Nie no, jestem debilem. Po jakim to jest języku? Zaraz czata G P T zapytam się. Nie, nie mam pojęcia, no jak debil się czuję. Ale to, to poczekajcie, bo znalazłem taką wodę źródlaną i nie mam pojęcia, co to jest, za, co to za język jest. Wierzę, ty masz, odkryłeś sekret fontanny!
Tak! Dobra, co mogę z tym zrobić? Co mogę z tym zrobić?
Ja ci powiem, co możesz z tym zrobić. Oddać to mi! Nie zwracaj na to uwagi, nic nie widziałaś.
Ja nic nie widziałam, ja nic nie widziałam.
Tak. Oddać teraz ja tu rząd. Dobra.
Pokaż.
O nie, o nie.
To nie
Nie, prawostronny. Nie, Izrael, dobra. A tym razem nie popełnię tego błędu. Gdzie to jest? Dobra, to musi być to.
Może nie skomentuję dalej. W sensie, energia była dobra, energia była dobra.
Mogę?
Nie chcę, żeby ci opluł wodą, więc jakby szansa, że ci Na zero.
Dobra, bio, wasze zdrowie. Tomek nie.
Tomek mógłby to zrobić.
O kurwa. No ale było hardcore. Dobra, koniec tego challenge'u. Za, za, oficjalnie zaliczony. Jest kategoria? <laughs> Oczywiście pijemy tutaj tylko takie leczni. Ja słyszałem, że to jest leczniczy trunek, który powoduje lepszy humor, ale nie mam pojęcia. <laughs> No, bo jak wiadomo, u, u mnie tylko same dobre rzeczy i zdrowe. Tak, syropek. To jest tylko syropek, widzowie, żebyście nie myśleli. Tylko i mały, niewinny syropek. Zresztą widać w zielonej butelce. To znaczy, że musi być zdrowy. <laughs> No to chociaż do dziesięciu, bo czekaj. A! Ja pier... Au!
Oderwało się jak coś, nie?
A wow!
Ale patrz, jaki masz ładny kawałeczek.
Wiesz co, tak bez odliczania, masakra! Jak tak można w ogóle? Powinniśmy od razu, przynajmniej od trzydziestu, powinniśmy... Aaa! Fatality!
Zagrać, on to specjalnie zrobił yy, i najpierw kazał zagrać i wytrzeźwiał, a teraz... A teraz oszukuje, już jest trzeźwy. No może niekoniecznie, ale... Na Pyrkon chyba...
Czy to dobrze, ale ja widzę, kto jest hipnotystą.
Kto jest hip- A, bo jesteś drugim impostorem. Dobra, powiedz nam, kto jest hipnotystą.
Nagle- Rufix.
O!
Ja jestem hipnotystą? Skąd ty to wiesz w ogóle?
No właśnie mi się wyświetla, mogę wam pokazać.
To dobre pytanie.
Jestem... Dobra, mogę się zlikować, nie wiem, o co chodzi, jestem Guardian Angelem.
O wow.
Ale nie wiem kogo. Nie wiem kogo.
Dobra, wygłosujcie.
Co powiedziałeś, Wafelku? Czy jesteś Guardian Angelem Rufixa?
Skipujcie, dajcie Rufixowi.
Hip Hypnotizem? Za miejsce. Dobra, Muszę coś wyrzucić.
O kurde!
Wszystko git?
Ej, uciekamy, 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 uciekamy.
Przepraszam, Bladii.
O kurwa! Ja pierdolę!
Bladuszu.
O kurde.
Dobra, Bladii poleciał. A nie, żyje, żyje Bladii.
Czemu perła nie zadziałała? Białe.
To z białą furą.
Nie pierdol, że to jest Botswana. Jakaś.
Zobaczcie słońce.
Właśnie na północy.
Emiraty.
No.
To zostają mi tylko te rejony.
białą furą?
To z białą furą może być yy, Jordania.
Amatorka. Nie, bo tam jest czarne auto.
Jordania ma czarną furę.
Kurwa, Mi się wszystko pierdoli.
Dokładnie. To są Emiraty.
No, Oman ma pick-upa, to na pewno nie.
Dokładnie.
Zostają mi Zjednoczone Emiraty.
Dokładnie.
Albo Izrael.
Katar ma antenkę.
Izrael.
Izrael też ma
Katar ma antenkę, tak. Tak, tak, tak. A Izrael też ma antenkę.
No, z tyłu.
Dobra, zajebiście. Czyli zostają mi Zjednoczone Emiraty.
Mhm.
Pomyślałam sobie o nich tak szczerze.
Ale są trudne Emiraty.
Ale to były bardzo trudne.
Południe. Chile. Meta auto. I jeszcze słup. Ode mnie w takim razie dzięki za dzisiaj. Nadal jestem biedny. <laughs> Więc możecie wysłać donate następnego razu. Dobra, trzymajcie się. <laughs>